Dzień dobry. Skończyła się era patologii w szkole. Pod okiem nowego ministra edukacji zmienimy zasady wychowawcze. Naprawimy was i wychowamy na wielkich Polaków, takich jak ojciec dyrektor. Będziecie chodzić jak w zegarku. My wam dopiero pokażemy, jak można kochać ojczyznę, jak można kochać bliźniego.
Panie profesorze, a czy homoseksualizm to też jest miłość do bliźniego?
Milczeć! Miłość jest tylko wtedy. Tak! Nigdy! Do końca lekcji klęczeć na grochu.
Panie profesorze, a czy Polska powinna być w Unii Europejskiej?
Dzień pierwszego maja będziemy wspominać z goryczą. Nieudolność, arogancja, zdrada, ignorancja, agentury, brak godności. To jest to, co spotkało nas przy negocjacjach. Milczeć! Bo za karę załatwię wam maturę z religii.
No tak, jeszcze czego. Nowa matura z religii, a na wu efie będziemy ćwiczyć ganianie z kijami za homoseksualistami.
Synu, zapamiętaj sobie raz na całe życie. Nie ma homoseksualistów, są tylko pedały! No. Koniec lekcji. Alleluja i do przodu.